O rany, zaraz się spóźnię. Muszę się ubrać. Plecak. O, jeszcze kawka. Muszę wziąć klucz. O nie, sorki mamo. Pa. Niech ta kawa zacznie już działać. Bądźcie lśniące i białe perełki. Jeszcze trochę. Jestem. O nie.
Mamy test.
Mamy test. Test? O czym wy mówicie?
Zaczynamy za minutę.
O Boże, jak mogłam zapomnieć o teście? Mam jakąś ściągę, no już. Ech, muszę to jakoś ukryć. Geniusz, gotowa na test. O, wow. Ale super.
Co robisz, Rachel?
E, e, rozwiązuję test.
Okej, kontynuuj.
Uff, kupiła to. E, e, będę mieć koszmary.
Dobry, uczniowie. Pora na test.
Co? Kolejny test? Nic nie umiem. Telefon. Położę go tutaj, obrysuję go. Aha, idealnie. Teraz ostrożnie wytnę środek i już. Wystarczy włożyć telefon do otworu. Jej mogę pisać test. Wkurzę się, jak nie dostanę piątki.
<clears throat> Żadnych zeszytów.
E, o, o.
Hmm?
Jak mam dostać piątkę bez ściągi? Pa telefonie. O, mam pomysł. <laughs> Rozbudźmy kreatywność. No dalej, współpracuj.
Hmm? Co tam się dzieje? Hmm?
Co to jest? Moja ręka!
Hmm? Chyba w porządku. Na czym skończyłem?
Uff, było blisko. Okej, wracam do pracy. Wycisnę klej na etui i przykleję kredki. Super! Ach, czas na selfie pod odpowiednim kątem i uśmiech. O, o, idzie tu.
Coś tu nie gra. Nie, w porządku.
<laughs> Nabrał się. Można ściągać. E, okej, okej, jasne, racja, okej, nice. E, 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 dzień dobry.
Co ty wyprawiasz? Cia, masz ostatnią szansę.
E, co za typ. <clears throat> Masz ostatnią szansę. E, muszę się napić. Pycha. O, mam super pomysł. Potrzebny mi tylko marker i odpowiedzi. Napiszę je na butelce. Mogłam wcześniej na to wpaść. Gotowe. Poczekaj, aż będziesz mi potrzebna.
Pić mi się chce. Hej, mogę się napić?
E, e, jasne, proszę.
Dzięki, uwielbiam kolę.
Hmm, pokaż na tę butelkę.
Ale ja...
A co my tu mamy?
E, jak to się tam znalazło?
Oszukujemy. Do kozy.
Nie, proszę!
E, w końcu przerwa. Uuu, lawina! Au, au, au. No nie, teraz muszę posprzątać w szafce. No dobra, przydadzą mi się magnesy i kolorowe torby. Użyję magnesu do zawieszenia toreb, jeszcze jeden tu, włożę to do torby, długopisy i ołówki też. Ładnie, co? <laughs> Marie Kondo byłaby dumna. Chcę już mieć wyniki testu.
Twój test, Rachel.
Dziękuję. Co? Jedynka? Ale jak? Już po mnie. Mm, wiem, jak mogę ją zmienić. Mm, kreseczka tu, a druga tu. E, jestem z siebie dumna.
Daj mi to.
E, o.
Hmm.
O, dwie godziny kozy? Umrę tu. E, ale nudy. E, co robić? Głupi pisak. E. Nudzi mi się. O, ale syf. Zrobię tu porządek. Co za urocze spinacze. O, pan słonik chciałby pomóc. Zepnijmy to. <laughs> Mm, słodkie, ale nie dość ładne. O nie, wciąż się nudzę. Słodycze na ratunek. O tak, lizaczek i pistolet na klej. Posmaruję go klejem i przykleję do niego spinacz. Ślicznie. <laughs> Magia. <laughs> Teraz kredki. Hmm, upiększymy je. Przytrzymam kredkę. Poleję końcówkę klejem. Nie za dużo, nie za mało. Okej. Można przyklejać cukierki. O, urocze przybory. Śliczne. Ostatni. Niech błyszczy. Poleję końcówkę klejem. <laughs> Czas na deszcz brokatu. Brokat sypiemy na klej. O, pięknie. Hmm, więcej kolorów? O tak. Wróżko chrzestna nieba jednorożców. Jakie to śliczne! U, rysujmy. Uśmiechnięta buźka. Hm? O, o nie. Gdzie mam temperówkę? Może w plecaku? Głupia jestem, oczywiście. Zaskocz mnie, panie temperówko. Kręć się, kręć! Wspaniale! Wracam do pracy.
Już. Dodam kolory. Myślę, że najlepiej sprawdzą się tu akwarele. Okej. Okay. O nie, mój rysunek! Co robić? O, wiem! Użyję tej taśmy. Owinę nogę i przykleję do rolki. Włożę kubek do rolki. Nice! Jak skończę malować, zanurzę pędzel w wodzie. I wysuszę w osobnym kubku. Eee, muszę zacząć uczyć się na test. Mama będzie zadowolona. E, e, geometria? Narysuj okrąg? Łatwe! Uuu, e, e, to nie przypomina okręgu. Muszę jakoś inaczej je narysować. Ołówek i nożyczki. Przyłożę ołówek do rączki nożyczek. Przykleję go taśmą. O, już. Postawię nożyczki na kartce i będę kręcić kartką, aż wyjdzie okrąg. Idealny. Dobra robota. Przejdźmy dalej. O, nie jestem fanką arytmetyki, ale e, najpierw nawadnianie. E, chyba mam pomysł. Kubek, dwa kubki, trzy kubki, cztery kubki, pięć kubków. Super! Mam tu wszystkie podstawowe działania. Do dzieła. E, nareszcie koniec. He? Może pan uważać, jak chodzi? Znowu muszę tu posprzątać. To wszystko... Mm. O, wiem, co pomoże mi to poukładać. Drukarka etykiet. Tak, włączę ją, wpiszę nazwę i drukuj. Drukuje się. Etykiety gotowe. Przygotuję też spinacze. <laughs> A teraz mam luz.
Hmm, Co to ma być?
O nie!
O, dzieciaki.
Myślisz, że mnie powstrzymasz? Mylisz się. <laughs> Tak, świetna powierzchnia na etykiety. Stój, stój, czekaj.
Co to było? Te dzieciaki ciągle coś knują.
Było blisko. Uff, gorąco tu. Klima znów nie działa? O, dobry pomysł. Z drogi. Potrzebuję miejsca. Taśma sprawdzi się wszędzie, co nie? Drugi koniec pójdzie tu. I tak powstał papierowy wiatrak. A, ale rzeźko. Znacznie lepiej. Mm, nudy. Nie mam co robić. Może w plecaku mam coś fajnego? Zobaczmy. Długopis magnetyczny? Wow! Patrzcie! Fajny kolor. Wow! Magnes! Nie odpadają nawet jak się nimi trzęsie. Co jeszcze potrafi? Nieźle. Wygląda jak rewolwer. A co jeśli tym obrócę? Wow, unosi się! Lewitujący rewolwer!
Wow! Ups! Niech się chwilę zdrzemnie. O nie, mam test! Hej, Pixie!
A?
Pomóż, muszę mieć stojak na telefon.
Spoko.
Dzięki. Odgarnę ci włosy. Włożę jej etui pod koszulkę. A telefon włożę w etui. Super. Gotowa na test. To kosinus? Mm, Okej.
<laughs>
Wytrzymaj, Pixie, jeszcze chwila. Nikt nic nie widzi.
Szybko, zanim zauważy.
Jeden. Kolejna jedynka. Tak się dzieje, kiedy dzieci za dużo grają w grę.
O,
Niewiarygodne. Hmm. Co to za dźwięk? Co tam się dzieje?
o, to łaskocze, pospiesz się.
Podejrzane.
O nie!
Hmm? Wszystko w porządku?
Tak, tak, już kończę.
A ty?
E, prawie skończyłam.
Hmm. Okej. Zobaczmy.
O,
Mhm.
o Boże, niech to będzie piątka, proszę!
Mm. Brawo. Twój test.
O, serio? Tak! <laughs> O rany, co za dzień. O nie, już jest rano? Nie, dlaczego?
Dobry dzień na ćwiczenia. Idealnie.
Co za piękny dzień.
Gotowi? Zaczynamy. Nie.
O, o, o. O, moja głowa, co się stało? O, to jest nie do zaakceptowania.
O, o, nie jest dobrze.
Steve! Steve! Synu, mam dla ciebie niespodziankę. A może ty zostaniesz nowym dyrektorem? Czy to nie świetny pomysł?
A, a, co?
Gratulacje, ja jadę na wakacje. Pa, pa, bądź grzeczny.
Wow! Jestem nowym dyrektorem! Super! Zaczyna się nowy dzień w szkole. Niech historia mnie oceni. Mały wybuch na sam początek. Tak. Czas na imprezę! Ha! Uwielbiam ten film. Ha?
He?
A?
Co się u diabła dzieje?
A?
Nowy dyrektor?
Nowy dyrektor?
Co?
To prawda. Sprawię, że ta szkoła będzie super. O, tylko nie metka. Ciągle tylko drapiesz. Widzicie? Nie potrzebujemy tych mundurków. Zacznijmy wprowadzać tu pewne zmiany. Spójrzcie tylko na te wspaniałości.
Wow, ale super!
Super wyglądasz, stary.
Teraz wasza kolej.
Hmm?
Ha?
Wow!
Wow, patrzcie tylko.
Tak, wiem, ale to nie wszystko.
Ugh, ale gorąca. Mm. Mm, wolałabym kolę.
Kole? Bardzo proszę.
Hmm? Co masz na myśli?
Widzisz, marzenia się spełniają.
Jest bardzo świeża.
Wow, chcę spróbować.
Napijcie się coli.
Mm. Mm.
Uwaga! Od teraz wszędzie będzie kola.
Mm.
Ha?
Co? Dobrze słyszałem?
Na serio?
Tak, dobrze słyszeliście. Urządzimy imprezę z kolą.
Hmm, co? Tak!
A, na zdrowie.
Z czego te dzieci się tak cieszą? O, dlaczego woda jest brązowa?
Wow, kola, chcę coli!
O, dobrze, ojej.
A?
Potrzebuję trochę.
Tak.
O, ale miło.
<laughs> Zabójczy bek, dziewczyno.
Tak. O, czy to trzęsienie ziemi? Co się dzieje? Mm. Co do diabła? Co się tutaj dzieje? O, o to dyrektor.
Fuj.
<laughs>
Ten chłopak? To ja jestem przewodniczącym, to katastrofa!
Ach, nuda, Savi, wracaj do biblioteki.
Hej, musicie natychmiast przestać! A!
O, nerd.
O, Steve! Nie ujdzie ci to na sucho! Mm. Uwielbiam chemię.
O nie.
Łatwizna.
O, już po mnie.
O, H C.
Niczego nie pamiętam. Hm? Savi. Ona na pewno zna odpowiedź.
Molekularny wzór na kwas walerianowy.
Zobaczmy, co ona tam ma.
Azot czy metan? O, wiem.
Mm, mm, mm.
Liczba elektronów w jonie sodu.
O, to dobre.
To metan.
Niemożliwe!
Uuu.
Mm. Nikt nie będzie oszukiwał. Muszę zablokować widok. <laughs> Idealnie.
Stara technologia.
O, nie ma mowy. Na co się gapisz?
O!
Trzymaj się z dala od mojego testu.
Wpadka, sorry.
Proszę pani, ona ściąga.
Ciąga? O, to niemożliwe.
O!
O.
E? Niczego nie widzę. O.
Fajne czapeczki, oszukańcy.
Trójkąt? Myślałem, że to heksagon.
Hmm, wiem, co zrobić. Potrzebujemy pomocy, panie dyrektorze.
Hej wszystkim!
O, pan dyrektor.
Hej, dyrektor tu jest.
A?
O, Steve, potrzebujemy odpowiedzi.
Tak, Steve, podaj nam odpowiedzi.
Ty?
W oparciu o zapotrzebowanie, <laughs> od teraz ściąganie jest dozwolone.
Co? Panie dyrektorze?
Ha, bardzo proszę. Miłego ściągania.
Co? Ściąganie dozwolone?
Wow.
Tak, ja
<laughs> Dawaj
O nie!
wierzę.
odpowiedzi, Savi.
Przestańcie! Co się dzieje?
Nie musicie mi dziękować.
To koniec, zjem ten test.
Chemia jest łatwa. Co? O, ona jest nienormalna, to tylko chemia, Savi.
Teraz nikt nie będzie ściągał.
Ach.
Nuda. Jak można się zabawić? <gasps> Ha! <clears throat> Uwaga! Od teraz nie ma żadnych zasad.
Brak zasad! Uuu, brak zasad!
Mamo, czy możesz mnie zebrać? Nie rozumiem, co się tutaj dzieje.
A? <laughs> Tak! Wolność! Ha! Co tam?
Super, stary, tak!
Ha! Ha, ha, ha.
Co się tutaj dzieje? Zaraz zadzwonię do prawdziwej dyrektorki.
No, wyluzuj, dziewczyna. O, nie.
Mój telefon! Patrz, co zrobiłeś! Zniszczyłeś mój telefon!
Hmm.
To koniec.
O, co?
Uwaga! Mówi przewodnicząca szkoły.
O, wow, wow, wow! Rozwiążmy to raz na zawsze.
Co? Nie możesz tego zrobić.
Jeśli chcesz rządzić szkołą, niech ludzie zdecydują.
O! Dobra.
Dobra, dziewczynka.
Zamierzam wygrać.
Możesz pomarzyć.
Steve, niech wygra najlepszy.
Savi? Niech wygra najfajniejszy.
Pierwsza runda.
Tak!
Tak!
Dobra, ja zacznę. Przyjaciele, jeśli mnie wybierzecie, e, dostaniecie zajęcia z zarabiania.
A?
Wow, nieźle!
Wow. Pokażę ci, jak to wygląda. Staną się bogaci, a ja wygram te wybory.
Wow, genialne!
Podoba mi się ta dziewczyna!
O!
Wow, widzisz to?
Tak, Savi jest najlepsza!
Tak! Od tego do tego i właśnie tak to się robi. Voila!
Wow, Savi, jest!
Tak, Savi, jesteś super!
Jesteś bardzo fajna!
Dziękuję, dziękuję.
Bla, bla, bla. Nuda. Teraz moja kolej. Dobra, ludziska, patrzcie i uczcie się. Oto jak używać technologii, żeby się dobrze bawić.
O, niemożliwe!
Wow!
Macie grać w gry wideo. Przez cały dzień. Ha.
Wow, <laughs> te gry wideo na zawsze!
To dla was.
Dawaj, dawaj!
Dawaj!
Proszę, miłej zabawy.
Tak, na pewno!
Dawaj, dawaj!
Dobrze, czas się dobrze bawić.
Jest super!
Tak.
Jej!
Hej, jak leci?
Wow!
Yeah!
Tak. Mm, tak to na pewno nie będzie.
Możesz iść pierwsza.
Głosujcie na mnie. Koniec z książkami, tylko iPady. Czy jest coś fajniejszego? O to właśnie chodzi.
Tak, tak!
Dobra, dzięki mnie automaty będą pełne fast foodów. Ha.
Tak, super!
Steve!
Wow!
Głosujcie na mnie, koncert Polar w naszej szkole.
Wow, wow, tak!
Super, ale ja stawiam Lamborghini zamiast autobusów.
O tak!
Wow!
Lamborghini?
Park wodny zamiast W F u.
Ha, wakacje przez cały rok.
Stypendium w wysokości pięćdziesięciu tysięcy.
Statki kosmiczne dla wszystkich uczniów. A gdzie oni poszli?
Gdzie oni są?
Ha, ha?
O nie!
O nie.
Co?
Szkoła zamknięta?
Szkoła zamknięta?
No, przednie drzwi.
O nie!
No, no już.
O proszę, niech będą otwarte. Ciągnij mocniej, Steve!
Nie chcą się otworzyć. Jesteśmy uwięzieni.
To znaczy, że jesteśmy sami w szkole? Boję się.
<laughs> Nie bądź tchórzem. Boisz się duchów? Idziemy.
Boisz się duchów? Nie.
Cóż.
Wow, gabinet dyrektora.
Wow, stop.
Co?
To gabinet mojej mamy. Lepiej znam to miejsce.
Lepiej znam to miejsce. Ua, dzięki Bogu.
Wow.
Jak to się stało? Supermoc? <laughs> Może...
Brakujące przyciski w pilocie? Okej, Spider-Girl. Może ty mi pomożesz.
Może ty mi pomożesz?
Gdzie ona trzyma te przyciski? Wow, czy to... Co to tutaj robi? Fuj, mamo! Blach. I kurz.
Co to jest? Jak to się tu dostało? Fuj, Steve!
O, to wszystko jedno, to nie moje. Może w tej szufladzie. Wow.
O, co za bałagan!
A, cukierki, umieram z głodu.
Steve! Obrzydliwe.
Mm, mm, mm.
Fuj!
Spokojnie, Savi.
Klucze powinny gdzieś tu być.
Um,
Nie ma ich tutaj. Co my teraz zrobimy?
mnie nie pytaj.
Myśl, Savi, myśl.
O, to nasze wyjście.
He? O, nie ma mowy, nie wejdę tam.
Aha.
To zbyt niebezpieczne.
Tak. <laughs>
Nie wierzę, że to robimy.
Szykuj się, księżniczko.
A, Steve!
A? Gdzie?
Pająk! Tam straszny pająk!
A, <laughs> głupia dziewczyna.
Gigantyczny pająk, uważaj, Steve!
Uspokój się, Savi. <laughs> To tylko papierek.
Steve, masz pająka na głowie! Pożrę cię żywcem!
Au! Mówiłam, że pełzanie po szybie wentylacyjnym to zły pomysł.
O.
To był głupi pomysł, Steve.
Serio? To nie moja wina, że się wszystkiego boisz. O.
Wszystko jedno.
Sabi, za tobą.
Co znowu?
Sabi, tam.
Znowu próbujesz mnie nastraszyć?
Nie, teraz mówię serio. Tam.
Dlaczego mi się to przytrafia? Co to jest? Potwór! Aaa, nie chcę umierać! Nie chcę umierać!
Włącz światło.
Okej.
Nie, jest straszne, jest okropne.
Okay. To tylko roślina. <laughs> O, boisz się roślinki?
Co? Nie, oczywiście, że nie.
<laughs> Nigdy cię takim nie widziałam.
Przestań. Niczego się nie boję. Jestem dyrektorem, nic mnie nie przestraszy.
Tylko dlatego, że jestem synem dyrektorki.
Hm. No. Nawet nie próbuj. Co ty wiesz o byciu synem dyrektorki? Myślisz, że to takie łatwe? Mama jest zawsze zajęta, nigdy nie ma czasu. Robię te wszystkie szalone rzeczy nie bez powodu. Chciałbym, żeby mama poświęcała mi więcej uwagi. Jestem samotny.
O, przykro mi, naprawdę.
Hm. Ale co ty o tym wiesz, a?
Cóż, nikt nie chce przyjaźnić się z nerdem takim jak ja.
A? A. W takim razie mamy coś wspólnego. Nie chcę już być samotny. Hmm. Chciałbym, żeby ktoś się o mnie troszczył.
O, Steve. Cóż, em, ty jesteś samotny, ja jestem samotna. Może porobimy coś razem?
Hm. Razem. Hm. Czemu nie?
Dobrze.
Sometimes your jokes are killing me. Oh my god, the way you prank me leaves me feeling mad. You get away with that so easily. It's funny and it's driving me crazy. It's never quiet when you are around, though it's fun, I can't deny. It's a very so different, but I'm blessed to call you my friend. We cry, we live, we love, we laugh, and I hope that you can always be my friend. My friend, my friend, my friend, my friend. My friend, my friend, my friend. It's a very so different, but I'm blessed to call you my friend.
A, <laughs> wiem, co zrobić.
We cry, we live, we love, we laugh, and I hope that you can always be my friend.
<laughs>
Steve? Steve, pobudka!
Mama?
Tak, Steve, kochanie, to mama.
Minutkę, mamo.
O, kochanie, wstawaj! Dlaczego tutaj śpisz? Co to za bałagan? Kazałam ci zająć się szkołą. I dlaczego jesteś tutaj o szóstej rano?
Cóż.
Jest za wcześnie na szkołę, nie sądzisz? I jesteś Savi.
O, o, pani dyrektor!
Witaj, Savi.
Jest pani tutaj?
Tak, jestem.
Um, więc szkoła jest otwarta? Mogę iść do domu? Super!
Zaraz, zaraz.
O, o...
Nigdzie nie idziesz. Najpierw musicie posprzątać.
O nie.
E, dobrze.
Ale mamo!
Żadnych wymówek. Do roboty, wasza dwójka, do pracy raz, raz.
O,
Dobra.
O, i umyj twarz, dobrze?
Co ona miała na myśli? Co jest nie tak z moją twarzą?
e, e, nic, wszystko okej.
Hmm,
Posprzątajmy.
Okej.
<laughs>